Siemaneczko, ziomeczki, jestem Divsel i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Minecraft z ekipą i po raz drugi jestem sam. Więc to też nie jest dobra wiadomość, ale dobrą wiadomością, to jest zła wiadomość, ale dobrą wiadomością jest to, że... A nie, bo ja miałem tam iść. Że nagrywam ze statywu. Mm. Nareszcie telefon dostał statyw. Można powiedzieć, że na urodziny. Nie no, aż to ja ten telefon nie ma. W sumie to nie wiem, no ale nagrywam ze statywu. Więc teraz na pewno ten telefon nagle nie spadnie w, w ciągu w trwaniu odcinka. A wy, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał oraz napiszcie w komentarzu hashtag szkło. Hashtag szkło. I hmm, skoro będą hasztagi, to niki z hashtaga, to zaraz zrobimy jedną rzecz. Jezu, te schody, no, jesteśmy. Jeszcze tu trzeba jedną rzecz zrobić, ale to okej. Widzicie, wieża już jest już prawie skończona. Stała szyba, szyby i dach. Jeszcze wejdę tam szyby i sufit, jeszcze będę musiał wejść tam dach zrobić. O Jezu, ja nic nie widzę. Dobra, teraz trzeba iść po, yy, po piasek, bo ten telefon jest trochę wyżej i może mnie być źle słychać. Ale to teraz dobra, teraz idziemy po piasek. Dobra. Więc, no. Więc to, co chciałem powiedzieć. Mamy pustą ścianę. I tu. Więc te dwie ściany będą zapełnione nikami z hashtagu. Po prostu w każdym odcinku będę podawał jakiś hashtag i będę wybierał e, e, jeden, jedną osobę i wieszał na ścianie.
Najlepiej jakby do hashtagu e, było hashtag na przykład piec, tak jak, piec, tak jak jest to w dzisiejszym odcinku. Serio tam jest wioska i my tego nie widzieliśmy? Idziemy tam. Haha, mam nadzieję, że diaksy będą. Chociaż teraz już chyba nie ma. Najpierw to sobie zbiorę. Dwa staki. Mm. To też fajnie, że równamy ten teren, bo tak jak mówiłem, tu będzie piramida. Chociaż to jeszcze tak nie wiadomo, czy będzie na pewno. Mm. I jedna taka rzecz. Jak, jak oglądacie ten odcinek, to mnie już nie ma w miejscu, gdzie nagrywam te odcinki. Bo jestem na wakacjach już, więc muszę nagrać parę odcinków na zapas i później wrzucać. Mam, mam nadzieję, że jestem pierwszy z ekipy, który tu dotarł i chyba tak jest. Chyba tak, chyba jestem pierwszy i nikt oprócz mnie nie widział tej znalazłem kopalnia. Ja na tym odcinku tyle rzeczy znalazłem, że normalnie ten, na następnym z Diną, to my tam może diaksy znajdziemy. Mm. No to zobaczymy, co powie cała ekipa. No a Bartek chyba będzie miał najwięcej do oglądania, bo on też jest teraz na wakacjach, więc raczej nie będzie wiedział, co się u nas dzieje, no chyba że o, ogląda odcinki. I mam nadzieję, że tak robi. Jeszcze jeden. Pyk. Nie mam węgla. Dobra, walić to. W domu prze- przepalę. Ogólnie fajnie, że, że dodali to pływanie, bo właśnie dzięki temu pływaniu mogę szybciej dostać się do okej. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, abyśmy się kiedyś wybrali do takiego podwodnego cave'a.
Mm, dobra. O, myślałem, że statek. Aha, ja się topię. Się zastanawiam, takie, co się dzieje. Yy, a ja się topiłem. Tu jeszcze chyba nigdy nie byliśmy. Mam nadzieję, bo mm, w wioskach mogą być fajne rzeczy. Teraz w większości domków, nie tylko u kowala są. Fontanna? Pierwszy raz widzę fontannę. Łóżko. Szkło kolorowe. No może weźmiemy sobie, pożyczymy sobie szkła kolorowego. Nie, nie chcę. Mmm. Fajnie. Wiemy też, gdzie są nowe cave'y. Dobra. Nie. Napiszcie w komentarzu, jeśli wy wiecie, czy... No, o tym właśnie mówiłem. Czy może jest coś takiego w tych całych yy, yy, fontannach, czy na przykład, nie wiem, się coś tam wykopie, dziurę, to coś się tam jakąś skrzynkę znajdzie, czy nie. Bo nie wiem. Okej, tu sobie typ coś zrobi. Chociaż tą piłę bym wziął. Obrabuję. Jak już obrabowywać w wioskę, to na całego. No i kolejny emerald. I jadzonko. Tu nic. Tam byłem. Tu pewnie też byłem. Oczywiście trochę nie obyłoby się od ukradnięcia paru rzeczy stąd. I tu widzę, nie. Basen sobie w domu. O, beczka, może beczce. Nie, ale beczkę weźmiemy. Nie tym, tym.
No, parę rzeczy fajnych znaleźliśmy. Ja teraz jeszcze pójdę. No i też parę kopalni, a ja teraz już pójdę do domu. Szczerze, jakbyśmy... Wow, ładna ta latarnia. Jakbyśmy, jakbym nie zobaczył tej wioski teraz, to pewnie byśmy ją za, z wieży zobaczyli, więc problemu by nie było z tym, żebyśmy nie widzieli wioski. No ale... Co to było? O nie! Nienawidzę tego. Jak ktoś pamięta te pierwsze odcinki jeszcze, jak nie mieliśmy domu naszej ekipy, to te gówna właśnie one pływają w dodatku. Nas biły. Ja bym spróbował z tym czymś zawalczyć. O, wydostanę się stąd? No. Ja pierniczę, typie. Nie lubię ich. To... Hmm. Może hashtag piec na hashtag latający coś zmieniamy. Dawajcie, hashtag latający coś. To przyleciało aż tu za mną. No dawaj, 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 dajesz. Dajesz. Gdzie jest to drugie? Tu krążą obydwa. No także. Dwa jeszcze są. Ja nie mogę. A wy, e, jeśli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Cześć i subskrybujcie kanał.